Dzień dobry, zapraszam na przepis. Dzisiaj szybki i niesamowicie smaczny sernik na herbatnikach. Do przygotowania tego pysznego sernika potrzebne będą twaróg sernikowy, serek mascarpone, jajka, cukier, budyń śmietankowy, mąka, mleko, kakao, herbatniki, cukier z wanilią i sól. Zaczynamy od przygotowania formy do ciasta. Na dnie formy wyłożonej papierem do pieczenia układamy herbatniki. Smak może być dowolny, mogą być kakaowe lub maślane. I formę na razie odkładamy. A teraz jajka. Na początek potrzebujemy 4 duże jajka. Oddzielamy żółtka od białek i przygotowujemy masę serową. Do misy miksera wbijamy 2 duże jajka. Wsypujemy 3/4 szklanki cukru. Dodajemy wcześniej przygotowane 4 żółtka. Wsypujemy łyżeczkę cukru z wanilią i całość ubijamy przez kilka minut. Gdy masa stanie się już puszysta i jasna, stopniowo dodajemy kilogram twarogu sernikowego. Ser oczywiście powinien być gęsty i dobrej jakości. Następnie do masy dodajemy serek mascarpone i wszystko razem miksujemy. Masa powinna być jednolita.
Gdy masa jest już jednolita, wsypujemy jeden budyń śmietankowy, dodajemy dużą łyżkę mąki pszennej i wlewamy około 1/3 szklanki mleka. Mleko, tak jak i inne składniki, powinny mieć temperaturę pokojową. Całość krótko miksujemy do połączenia. Na koniec masę serową należy jeszcze dokładnie wymieszać łopatką. Tak przygotowaną masę serową wykładamy do wcześniej przygotowanej formy. Wyrównujemy powierzchnię i formę na razie odstawiamy. Następnie ubijamy pianę z białek. Do misy miksera wlewamy 4 białka z dużych jajek. Do białek wsypujemy szczyptę soli i białka ubijamy. Gdy białka staną się już puszyste, w trakcie ubijania do białek stopniowo wsypujemy 3/4 szklanki cukru. Po dodaniu całego cukru bezę ubijamy jeszcze około 3 minuty, aż masa będzie gęsta i lśniąca. Na koniec wsypujemy dużą łyżkę budyniu i krótko miksujemy. Można już składać sernik. Wierzch sernika posypujemy jedną kopiastą łyżką kakao. Można troszeczkę więcej. Kakao oczywiście przesiewamy przez sito. Następnie porcjami wykładamy ubitą pianę z białek.
A gdy cała powierzchnia sernika jest już pokryta pianą, łyżką wykonujemy koliste ruchy i lekko obracamy bezę, mieszając ją z masą serową. Kawałek po kawałku, po całej powierzchni sernika, tak jak pokazuję na filmie. Na koniec powierzchnię należy trochę wyrównać. Tak przygotowany sernik wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 160 stopni. Po 15 minutach zmniejszamy temperaturę pieczenia do 150 stopni. Pieczemy około 60-65 minut, grzanie góra-dół. Czas pieczenia jest oczywiście uzależniony od piekarnika. Polecam serdecznie, sernik jest bardzo smaczny, a przy tym pięknie prezentuje się na stole. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!